We continue our study now in all that Jesus taught by his life and by his words.
Kontynuujemy nasze rozważanie wszystkiego, czego nauczał Jezus, zarówno przez swoje życie, jak i przez swoje słowa.
And we are studying through the Gospels.
Bóg dał nam 4 Ewangelie, abyśmy w nich mogli zobaczyć wszystko, czego Jezus nauczał w swoich słowach i w swoich czynach.
God has given us four Gospels to tell us what Jesus taught in words and by his actions.
Jego czyny również zawierają poselstwo.
His actions also convey a message, the way he did things, the principles by which he lived, and how he related to other people.
Widzimy w nich zasady, na których Jezus opierał swoje życie, w jaki sposób odnosił się do innych ludzi.
And we were considering in our last episode of how Jesus walked on the water, overcoming the law of gravity.
Ostatnim razem przyglądaliśmy się temu, jak Jezus chodził po wodzie, przezwyciężając prawo grawitacji.
And the greater miracle there was Peter overcoming the law of gravity as he looked at Jesus.
I widzieliśmy, jak wielkim cudem było to, że Piotr także pokonał to prawo grawitacji, patrząc na Jezusa.
And he thereby demonstrated to us how we could overcome the law of sin and death, which is the law of gravity is a picture of that, always pulling us down, and we can overcome.
W ten sposób demonstruje nam, w jaki sposób my możemy pokonać prawo grzechu i śmierci. Prawo grawitacji jest tego obrazem, jak grzech ciągnie nas w dół, ale my mamy go zwyciężać.
And Peter overcoming the law of gravity is a greater miracle there, teaching us that we can overcome the law of sin and death.
I Piotr, przezwyciężający prawo grawitacji, jest dla nas obrazem naszego zwycięstwa nad grzechem i śmiercią.
And when he began to sink, he just cried out, Lord, save me.
Kiedy Piotr zaczął tonąć, wołał: Panie, ratuj mnie.
That's all you got to do when you have failed, when you're slipping.
I to jest wszystko, co musimy zrobić.
The important thing is to call on the Lord, as it says here in Matthew 14:30, when you're beginning to sink, not after you've hit rock bottom, the bottom of the sea.
Gdy zawodzimy, popełniamy błędy. To, co jest ważne, to to, by wołać do Pana, tak jak czytamy tutaj w Mateusza 14:30. Kiedy tylko zaczynamy tonąć, nie gdy uderzymy już w dno.
So many people ask God to help them, be merciful to them after they've completely fallen and messed up their life.
Wielu ludzi dopiero wtedy przychodzi do Boga i prosi Go o pomoc, kiedy już całkowicie zniszczą swoje życie.
The time to ask God to help you is when you're beginning to sink.
Ale powinniśmy wołać do Pana, kiedy tylko zaczynamy tonąć.
For example, in practical terms, that means when you're facing a particular pressure to anger or to watch internet pornography on a computer or any type of pressure like that, and you find you're resisting it, resisting it, but you find you're slipping, you're falling, you feel the pull is becoming greater and greater, and your fear that you may fall.
Aby to zilustrować, weźmy sytuację, gdy znajdujemy się w sytuacji, która wywołuje w nas gniew, albo jesteśmy kuszeni, by oglądać pornografię w internecie, czy jakieś inne sytuacje, w których jesteśmy kuszeni do grzechu i widzimy, że powoli zaczynamy ulegać temu pokuszeniu.
That's the time to cry out, Lord, give me grace.
Walczymy, ale coraz bardziej ciągnie nas w dół.
Lord, save me.
I to jest czas, by wołać: Panie, daj mi łaskę, Panie, ratuj mnie. Nieważne, jakich słów użyjemy, gdyż Pan słyszy wołanie naszych serc.
The words are not important. The Lord hears the cry of your heart. Whoever calls upon the name of the Lord will be delivered.
Ktokolwiek wzywa imienia Pańskiego, będzie uratowany.
That's the promise in Scripture. Whoever calls upon the name of the Lord will be delivered.
To jest obietnica Pisma.
And as soon as Peter called on the name of the Lord, saying, Lord, save me, before the Lord gave him a rebuke, he first held him.
Ktokolwiek wzywa imienia Pańskiego, będzie uratowany. I kiedy tylko Piotr zawołał: Panie, ratuj mnie, Jezus, zanim go zganił, najpierw go wyratował.
That's always God's way. He'll correct you, he'll rebuke you for your unbelief, but he'll first hold you and then correct you.
Taka jest Boża droga. On cię napomni, On cię skarci za twoją niewiarę, ale najpierw cię podtrzyma, a dopiero wtedy cię skarci.
He held him and then said to him. He didn't say to him and then hold him, because by the time the Lord said those words, Peter would have gone right into the sea.
Jezus najpierw chwycił Piotra i dopiero wtedy powiedział.
So he held him and then Then said, "Oh, you of little faith, why did you doubt?"
Nie odwrotnie, bo wtedy Piotr poszedłby na dno morza. Jezus najpierw uchwycił go, a wtedy powiedział: o małowierny, dlaczego zwątpiłeś?
We've seen this again and again and again in the Gospel of Matthew. The Lord rebuking people for unbelief.
Widzimy podobne sceny w wielu miejscach Ewangelii.
The Lord admiring faith.
Jezus karci ludzi za ich niewiarę i podziwia wiarę innych.
What is the overall message that comes to us through this? What is Jesus trying to teach us through all these incidents put together?
I czego Jezus próbuje nauczyć nas przez te wszystkie wydarzenia?
That the thing that he appreciates greatly in us is faith.
Że to, co Mu się w nas podoba, to jest wiara.
That faith based on his word.
Wiara oparta na Jego słowie. Gdyby Jezus nie powiedział Piotrowi, żeby wyszedł z łodzi, to byłaby zupełnie inna historia.
Now, if the Lord had not told him to come and he stepped out, that would be a different thing altogether.
Niestety wielu ludzi dzisiaj robi różne rzeczy, których Pan nie nakazał im robić.
Now, unfortunately, today a lot of people are doing things which the Lord never told them to do. They're trying to have faith for things God never promised.
Próbują wierzyć w rzeczy, których Pan nigdy nie obiecał.
And no wonder they're sinking.
I nic dziwnego, że toną i mają bałagan w życiu, ponieważ próbują robić rzeczy, których Pan nigdy im nie nakazał robić.
They make a mess of their life because they are trying to do things God never told them to do. They're jumping off the roof of the temple and trying to claim a promise, and they go crashing down and break their bones and wonder why the Lord didn't protect them.
Skaczą z dachu świątyni, próbując trzymać się Bożych obietnic i rozbijają się i łamią sobie kości i zastanawiają się, czemu Pan ich nie chronił.
Well, the Lord's not promised to, support our stupidity. Jesus, if there are steps provided from the roof of the temple, you should use the steps, not jump off and ask the Lord to protect you with trying to claim some promises.
Ale Pan nigdzie nie obiecał wspierać naszej głupoty. Jeśli z dachu świątyni prowadzą schody, to Pan chce, żebyś szedł po schodach, a nie skakał z dachu, oczekując, że Bóg cię będzie chronił, dlatego że ty trzymasz się jakiejś obietnicy. Tutaj natomiast mamy sytuację oparcia się na obietnicy pańskiej, na jakimś rozkazie Pana, kiedy On mówi zrób to, i wtedy możesz być w 100% pewien, że Bóg uzdolni cię, byś to zrobił, cokolwiek ci nakazał.
So here we read that if we have faith based on some promise of God or some command of God, saying, come and do this, you can be 100% sure that God will give you the resources to do it.
Wtedy też zaopatruje, byśmy mogli to zrobić.
Whatever He has commanded, He gives us the resources to do.
W Dziejach Apostolskich w 20 rozdziale mamy piękne określenie w odniesieniu do Bożego Słowa.
There's a lovely expression in Acts chapter 20 for describing the Word of God.
Dzieje Apostolskie 20 i wiersz 32.
In Acts chapter 20,
Powierzam was Bogu oraz Słowu Jego łaski.
Paul uses this expression to refer to God's Word. Acts 20, verse 32.
To jest piękne określenie Słowa Bożego.
He says, I commend you to God and to the word of His grace.
To jest Słowo Jego łaski, co oznacza, że każde słowo tu zawarte jest połączone z łaską, co oznacza, że jeśli znajdujesz tu jakieś przykazanie, to jest też dostępna łaska, by zachować to przykazanie.
That's a lovely expression for the Word of God. It's the word of His grace, which means that every command in this word will have the promise of grace attached to it.
Nie ma ani jednego przykazania w Nowym Testamencie, dla którego nie byłoby łaski, by je przestrzegać.
That means that if you find a command, you can expect grace is available to keep that command.
Radujcie się w Panu zawsze, to jest przykazanie i ku temu jest stosowna łaska, abyśmy dzień i noc mogli radować się w Panu.
There is no command in the New Testament for which grace is not available. Rejoice in the Lord always is a command, there's grace available to rejoice in the Lord 24/7.
Jeśli tego nie doświadczasz, to jest inna sprawa.
You may not have availed of it, but that's another thing.
Podobnie jest przykazanie, by nie zamartwiać się o nic i jest łaska, by tak żyć w całkowitej wolności od zamartwiania się.
Or be anxious for nothing, there's grace available for that, to live a life completely free from anxiety. That may not be your experience because you don't avail of it.
Jeśli to nie jest twoim doświadczeniem, to dlatego, że nie przyjąłeś tej łaski.
You don't cry, Lord, save me. You don't believe that the Lord can do it.
Nie wołasz: Panie, ratuj mnie.
You look at the circumstances, look here, look there, like Peter looked around at people and circumstances, and you drown in anxiety, or you drown in fear, or you drown in grumbling and complaining, when there's absolutely no need to.
Nie wierzysz, że Pan może to uczynić. Patrzysz na okoliczności, patrzysz w jedną stronę, w drugą, tak jak Piotr. Patrzysz na ludzi, na okoliczności i toniesz w strachu, toniesz w narzekaniu i biadoleniu, ale nie ma żadnego powodu, Byś w ten sposób musiał żyć choćby jednego dnia czy jednej chwili.
There's no need to live on this earth with having a bad mood one single time in your life. Can you have a Bad mood and rejoice in the Lord always? That's impossible. Can you be gloomy and depressed and rejoice in the Lord always?
Czy możesz być w złym nastroju i radować się w Panu?
Can you be anxious and fearful and obey the command which says be anxious for nothing?
To jest niemożliwe. Czy możesz być ponury i przygnębiony i radować się w Panu?
No.
Czy możesz się zamartwiać i być jednocześnie posłuszny przykazaniu, by się nie zamartwiać? Nie. Na czym to polega? To polega na tym, by patrzeć na Jezusa i zobaczyć, jak On żył, być posłusznym Jego przykazaniu i ufać Mu, że udzieli nam łaski, byśmy mogli żyć zgodnie z Jego standardem.
What is the secret? The secret is to look at Jesus and see how he lived and obey his command and trust him to give us the grace to live by that standard.
I do tego musimy wzywać chrześcijan.
And this is what Christendom needs to be challenged to do.
Dzisiaj brakuje w Kościele tego poselstwa.
This is the message missed in Christendom today.
Mateusza 14:32. Kiedy weszli do łodzi, wiatr ustał, ci zaś, którzy byli w łodzi, oddali Mu chwałę i wyznali: jesteś Synem Boga.
Matthew 14 and verse 32, when they got into the boat, the wind stopped. Those who were in the boat worshipped him, saying, "You're certainly God's son."
A po przybiciu do brzegu znaleźli się w pobliżu Genezaret i mieszkańcy tego obszaru przyprowadzili do Niego wszystkich, którzy byli chorzy i prosili Go, żeby mogli dotknąć choć rąbka Jego szaty.
And they crossed over to Gennesaret, and there the men of their place recognized him, and they brought to him all who were sick. And they began to entreat him that they might just touch the fringe of his cloak.
Nawet nie dotykali Jego ciała, oni dotykali tylko Jego szat i wielka moc przenikała Jego szaty.
They didn't even touch his body. They just touched the dress he was wearing. And there was so much power that was transmitted through his body, through the dress.
Także ci wszyscy, którzy Go dotknęli, doświadczali uzdrowienia.
As many as touched it were cured.
Innymi słowy, każda jedna osoba doświadczyła uzdrowienia.
In other words, every single person was cured. They were all healed. They all went and touched, all types of terrible diseases, just touched blind people's eyes were opened by touching the hem of his garment.
Ludzie z różnymi problemami zdrowotnymi tylko się Go dotykali i byli uzdrawiani. Ślepe oczy zostały otwarte, głusi odzyskiwali słuch, niemi odzyskiwali mowę, sparaliżowani dotykali rąbka Jego szaty i zaczynali chodzić.
Deaf people began to hear, and dumb began to speak, and lame people touched the hem of his garment, and they began to walk. And those with internal diseases and aches and all types of things touched the hem of his garment, and they were healed.
Ludzie z różnego rodzaju wewnętrznymi dolegliwościami i bólami dotykali się Go i byli uzdrawiani.
This was an attestation by God, as I've said repeatedly, of the fact that Jesus is the Messiah.
Tak jak wielokrotnie już o tym mówiłem, w ten sposób Bóg potwierdzał fakt, że Jezus jest Mesjaszem.
It is not something that we can repeat. And it's not something that's happened throughout 2,000 years of Christianity.
To nie jest coś, co my możemy dzisiaj powtarzać. I to też nie miało miejsca w ciągu 2000 lat chrześcijaństwa.
It happened in the time of Jesus. God has occasionally given such supernatural powers to some people according to his sovereign choice.
To miało miejsce za czasów Jezusa, a jedynie w niewielu przypadkach Bóg w swojej suwerenności udzielał pewnym ludziom takiej nadprzyrodzonej mocy, ale nie w takim wymiarze, w jakim miało to miejsce w służbie Jezusa.
But not nobody, even 1% of the extent to which we see it in Christ. There's never been an apostle or servant of God who's been able to manifest the power of healing and miracles that flowed out from Christ's life and body.
Nie było drugiego takiego człowieka, czy to apostoła, czy kogokolwiek, kto miałby taką moc uzdrawiania i cudownej mocy, która wypływała z Jego życia i z Jego ciała, nawet w 1%, czy nawet 1/1000 tego.
Even 1%, not even 1,000th of that.
W pokorze musimy przyznać, że On do tego nas nie powołał i nie możemy tego robić.
So we need to humble ourselves and acknowledge that we cannot do that. He never asked us to do it.
On nie wzywa nas do naśladowania Go w Jego służbie, ale wzywa nas do naśladowania Jego życia, byśmy naśladowali Jego sposób życia.
He never asked us to follow him in his ministry. He asked us to follow him in his life and the way he lived. So let's keep that in mind. And then we go On to Matthew chapter 15, we see that some Pharisees and scribes came to Jesus from Jerusalem, and they were always trying to find fault with him and his disciples.
Pamiętajmy o tym. Przechodząc do 15 rozdziału, widzimy, że przychodzą do Jezusa faryzeusze oraz znawcy prawa z Jerozolimy. I oni zawsze doszukiwali się czegoś złego w Jezusie i Jego uczniach.
You know, there are some Christians like that. The great scholars, Bible scholars like the Pharisees.
I są też tacy chrześcijanie, którzy jak faryzeusze są wielkimi studentami Słowa Bożego i tak jak faryzeusze i znawcy prawa nie zgadzali się z tym, czego Jezus nauczał i z tym, co robił, i dobrze jest przyjrzeć się sobie, gdy mamy do czynienia z kimś, z kim się nie zgadzamy.
You ask yourself whether you're one like that. But whenever you look at somebody you disagree with, see that Jesus was one whom the Pharisees disagreed with. They didn't quite agree with the way he was doing things and the things he was preaching. So when you find someone whom you disagree with, someone you hear or someone you meet, ask yourself whether you're acting like the Pharisees acted towards Jesus.
Czy doszukujemy się w nich czegoś, do czego moglibyśmy się przyczepić, choćby była to mała rzecz, jakieś zdanie czy słowo, którego użył.
You know, trying to find some fault, some little thing that you can nitpick and find wrong or an error or some little sentence he said, a word he used.
I bardzo często u podstaw tego jest po prostu zazdrość.
And very often you'll find it's activated by jealousy.
Faryzeusze zazdrościli Jezusowi Jego wielkiej popularności.
The Pharisees were tremendously jealous of Jesus because he was so popular.
I w twoim sercu może rodzić się zazdrość wobec kogoś, kto jest bardziej popularny niż ty, kto jest bardziej namaszczony niż ty, odnosi więcej sukcesów i więcej ludzi go słucha.
And you can be jealous of someone whose ministry is more effective than yours, more anointed than yours, more people are listening to him than you, and you want to do something to tear him down. There are lots of Pharisees like that in the world today.
I w twoim sercu jest chęć zniszczenia go.
And the Lord would say to you, you generation of vipers, how will you escape the damnation of hell?
Dzisiaj jest wielu takich faryzeuszy.
You got to take that seriously.
I Pan do takich mówi: pokolenie żmijowe, jakże unikniecie nadchodzącego sądu?
These things are written for our instruction. What we learn from here is not only from Jesus' life, we can learn from the reaction of other people to Jesus' ministry, many things for our own salvation, if we are interested.
Musimy bardzo poważnie do tego podchodzić, ponieważ to zostało napisane dla naszego pouczenia. Możemy również nauczyć się czegoś, przyglądając się, jak ludzie reagowali na służbę Jezusa.
And so they came to Jesus and said, why do your disciples transgress the tradition of the elders?
To może posłużyć ku naszemu zbawieniu, jeśli tylko jesteśmy gotowi słuchać.
The tradition of the elders was what was most important for the Pharisees, not the Word of God, not the heart of God, not the Spirit of God, but the tradition of the elders.
Faryzeusze przyszli do Jezusa i pytali, dlaczego twoi uczniowie łamią tradycję starszych? Tradycja starszych była najważniejsza dla faryzeuszy. Nie Boże Słowo, nie Boże serce, nie Boży Duch, ale tradycja starszych. I dzisiaj ten sam problem dotyka wielu chrześcijan.
And I find with so many Christians, this is the problem. The tradition of the elders, what we have believed in our church from ancient ages, in some churches, and or say our church started 100 years ago, and this is what our senior elders have taught, and this is what we believe.
Tradycja starszych, to, w co wierzymy w naszym Kościele od dawien dawna. Nasz Kościół powstał ponad 100 lat temu i założyciele naszego Kościoła tego nauczali i w to wierzyli. I my w to wierzymy.
The tradition of the elders.
Ale czy ta tradycja starszych jest w Słowie Bożym?
But is it found in the Word of God?
To jest pytanie, które musimy sobie postawić.
That is the question.
Jezus odcinał się od tradycji i twierdził, że Słowo Boże jest ważniejsze niż tradycja.
So it's because Jesus broke with tradition. He said the Word of God is more important than tradition.
Dlatego Go zabili. Nie zabili Jezusa dlatego, że mył swoim uczniom nogi.
That's why they killed him. They didn't kill Jesus because he was washing the disciples' feet.
Nie zabili Go dlatego, że powiedział, byśmy miłowali naszych nieprzyjaciół.
They didn't kill him because he said, love your enemies. They didn't kill him because he said, don't lust after women.
Nie zabili Go dlatego, że powiedział, by nie pożądać kobiet.
They killed him because he said the tradition of the elders, which violates and contradicts the Word of God, is a lot of rubbish.
Zabili Go dlatego, że sprzeciwiał się tradycji starszych, twierdząc, że jest nic nie warta i nadaje się do wyrzucenia.
And you got to throw it away. You've got to understand the spirit of God's Word.
A podkreślał, ducha Słowa Bożego.
So the tradition of The elders, this phrase is a very important thing the Pharisees and today's Pharisees also, you can find in your own heart if you respect human tradition without scriptural foundation, particularly where it contradicts the scriptures.
Tradycja starszych była bardzo ważna dla ówczesnych faryzeuszy i jest ważna dla współczesnych faryzeuszy. Musisz badać swoje serce i upewnić się, że nie polegasz na ludzkich tradycjach, które nie są zgodne z Pismem albo zaprzeczają, co gorsza, Pismu.
Now, there are a lot of traditions which have nothing to do with scripture. By all means, you can follow them. But traditions which contradict scripture, we must throw into the trash, garbage.
Jest wiele tradycji, które nie mają nic wspólnego z Pismem i jeśli chcesz, to możesz się ich trzymać. Ale tradycje, które sprzeciwiają się Bożemu Słowu, należy wyrzucić do śmietnika.
A lot of things in Christendom today that need to be thrown into the trash can if we want to follow the Lord. If you don't do that, you will not be able to follow Jesus.
Jest wiele współczesnych chrześcijańskich tradycji, które nadają się do śmietnika.
You'll be following the tradition of the elders, and one day stand before the Lord and discover that you didn't obey God's word.
I jeśli chcemy podążać za Panem, a tego nie robimy, nie będziemy w stanie podążać za Jezusem, ale będziemy podążać za tradycjami.
You just obeyed the traditions of your church. So be careful that that doesn't happen.
I pewnego dnia staniemy przed Panem i przekonamy się, że nie podążaliśmy za Bożym Słowem, ale za tradycjami starszych, czy nauką swojego Kościoła.
And the one tradition here was they don't sit down to eat without first going through a ritual washing of their hands. But the disciples were pretty careless about all that, and Jesus answered and said to them, why do you yourself transgress the commandment of God for the sake of your tradition?
Zróbmy wszystko, żeby to nie miało miejsca. W tym przypadku chodziło o tradycję mycia rąk przed jedzeniem.
He says, I'll tell you other areas where you are breaking God's word with your tradition.
Uczniowie o to nie dbali, a Jezus powiedział do nich: a dlaczego wy z powodu swojej tradycji łamiecie przykazanie Boga?
This is a small thing that they don't wash their hands ritualistically. They were not talking about hygiene there, but they were talking about a ritualistic washing of the hands in a certain way for a period of time before they eat.
Jezus wskazuje im na inne dziedziny, w których oni łamią Boże przykazania z powodu swoich tradycji. To była niewielka sprawa, że uczniowie nie trzymali się rytualnego obmywania rąk. I tu nie chodziło o higienę, ale chodziło o pewien religijny rytuał obmywania rąk w pewien określony sposób przez pewien określony czas, zanim zasiadło się do jedzenia. Jeśli ktoś z powodów higienicznych myje swoje ręce, to jest inna sprawa.
I mean, if one washes hands for the sake of hygiene, that's at least one thing.
Ale tutaj chodziło o religijny rytuał, którego uczniowie nie przestrzegali i tamci się z tego powodu złościli.
But here it was a ritual, a religious ritual, which they were wondering why the disciples didn't go through. And he said, that's not a serious thing.
I Jezus mówi, to nie jest istotna sprawa, ale zobaczcie, jak wy łamiecie Boże przykazania przez waszą tradycję.
I'll tell you the word of God that you cancel with your tradition. For example, he said, what did Jesus teach? Here's what Jesus taught.
I podaje im przykład.
God has said, Matthew 15:4, honor your father and mother, and he who speaks evil of father and mother shall be put to death.
Zobaczmy, jak Jezus naucza. Mateusza 15,4. Bóg powiedział, szanuj ojca i matkę oraz kto znieważa ojca lub matkę, poniesie śmierć.
You know how seriously God takes this matter of speaking disrespectfully to your parents or about your parents?
Czy widzimy, jak Bóg poważnie traktuje niewłaściwe zwracanie się do rodziców albo mówienie czegoś niewłaściwego, czegoś złego na temat ojca czy matki?
Speaking evil of father and mother. It's not so much saying that my father worships idols. Maybe he does, that's true. That's not speaking evil, that's a fact.
Tu nie chodzi o to, że powiemy prawdę, że na przykład ojciec czci jakieś bałwany.
But when you denounce him by criticizing him a bad way, that's speaking evil.
Jeśli to jest faktem, to wtedy nie jest to znieważaniem ojca lub matki.
That's a very serious sin in God's eyes.
Ale gdy krytykancko odnosimy się do jego postępowania, to jest znieważanie ich i jest to wielki grzech w Bożych oczach.
He says, but you say to children who need to be supporting their parents financially, anything of mine that I could have sent you to help you, I'm sorry, I've given it to God.
Jezus zarzuca faryzeuszom, wy mówicie, kto powiedziałby ojcu lub matce, to co z mojej strony mogłoby być dla was wsparciem, złożyłem już jako dar na ofiarę.
Wow, what a spiritual answer to give. Your dad is in need. They have hardly enough to eat.
Cóż to za duchowa odpowiedź?
and you're earning a good salary, and you don't send to help him because you say you've given it to God?
Twój tata jest w potrzebie, nie ma co jeść, a ty dostajesz dobrą pensję i ty nie posyłasz mu pomocy, ponieważ mówisz, że złożyłeś dar Bogu?
That is religious garbage. The Lord said, he's not honoring his father and mother.
To są religijne śmieci.
You teach him not to honor his father and mother.
Pan Jezus mówi, on nie szanuje ojca matki.
There you invalidate or cancel the word of God for the sake of your tradition.
Nauczacie ich, by nie szanowali ojca i matki i w ten sposób unieważniacie Słowo Boga na korzyść waszej tradycji.
You're so greedy to get that guy's money that you don't even allow him to support his parents.
Jesteście chciwi na pieniądze tego człowieka do tego stopnia, że nie pozwalacie mu wspierać finansowo swoich rodziców.
And that's happening today. There are so many churches who are greedy for people's money that they don't allow them to use it for legitimate needs in their family.
I to również ma miejsce dzisiaj. Jest wiele kościołów żądnych pieniędzy swoich członków do tego stopnia, że nie pozwalają im używać tych pieniędzy na wspieranie własnych rodzin.
That's not the way we do it in our church.
W ten sposób my nie postępujemy w naszym zborze. My twierdzimy, że jeśli ktoś ma potrzeby w rodzinie, to Bóg nie oczekuje w swojej chciwości, żebyście dawali na Jego służbę.
We tell people, if you've got legitimate needs in your family, God's not a greedy person asking you not to meet those needs, but to give it to him or his wife. No. Take care of your needs.
Nie.
Clear your debts.
Najpierw zaspokójcie potrzeby swoich rodzin.
Help your children to get a good education.
Pozbądźcie się długów. Pomóżcie dzieciom zdobyć dobre wykształcenie i dawajcie z radością Bogu tyle, ile możecie dać.
And give to God cheerfully as much as you can give.
To jest nauczanie Nowego Testamentu.
That is the New Testament teaching.
Nie przymuszanie ludzi, by dawali 10%.
Not forcing people to give 10%.
To jest tradycja.
That's a tradition. A tradition of men carried over from the Old Covenant.
Tradycja przeniesiona ze Starego Przymierza. I dziwimy się, dlaczego ludzie przejmują właśnie to przekazanie ze Starego Przymierza, a nie wszystkie inne, jak na przykład przestrzeganie szabatu i niewykonywanie żadnej pracy, nierozpalanie ognia w soboty, czy też inne przykazania, jak zabijanie baranków czy koziołków, gdy zgrzeszymy.
And it's amazing. We wonder why people take just one commandment from the Old Covenant about paying your tithe. What about other commandments like keeping the Sabbath, not doing any work, not lighting a fire on Saturdays, and other commandments like killing a lamb or a goat every time you sin? It's all been fulfilled in Christ. You say the lamb and the goat being slain is fulfilled in Christ.
To wszystko zostało przecież wypełnione w Chrystusie.
So is the Sabbath being. So is the tithing being.
Tak jak śmierć tych baranków i koziołków została wypełniona w Chrystusie, tak i szabat, tak i dziesięciny.
It's all fulfilled in Christ.
Wszystko znajduje swoje wypełnienie w Chrystusie.
The law is over.
To koniec prawa.
The old covenant has been abolished, Hebrews chapter 8.
Stare Przymierze zostało obalone, jak czytamy w liście do Hebrajczyków w 8 rozdziale.
We're not supposed to tithe today. You mean we're not supposed to give to God, you say?
Nie musimy dzisiaj dawać dziesięciny.
Yes, you can give cheerfully.
Czy to znaczy, że nie mamy dawać na służbę Bogu?
Whatever you give cheerfully is what it says in 2 Corinthians 9 and verse 7.
Tak, mamy dawać i to z radością. O tym czytamy w drugim liście do Koryntian w 9 rozdziale i 7 wierszu.
In the Old Testament, the important thing was how much you gave, 10%, like income tax.
W Starym Testamencie było ważne, ile dajemy.
It's a fixed rate. Income tax rate is fixed. They were paying income tax to God.
10%, jak w urzędzie podatkowym.
But in the New Covenant, our relationship with God is not like a servant to his master paying income tax.
Ustalona ilość podatku. I oni płacili podatek Bogu. Ale w Nowym Przymierzu nasza relacja z Bogiem to nie jest relacja pana i sługi, który płaci podatek, ale tu mamy relację męża z żoną.
It's like a wife to her husband. A wife doesn't pay income tax to her husband. She loves her husband and says, anything I have, you can have. It's a bride to a bridegroom relationship.
I żona nie płaci swojemu mężowi podatku.
You want to go back to the old servant-master relationship with God, paying income tax to him?
Ona kocha swojego męża i mówi: wszystko, co do mnie należy, jest twoje.
Then forget about this tithing and say, Lord, I have a relationship with you where all that I have is yours.
To jest relacja oblubieńca z oblubienicą.
Tell me how much I can use for myself.
Czy chcesz wracać do tej starej relacji pana i sługi, który płaci podatek?
Can you imagine a husband allowing his wife to starve because he wants Her money?
Jeśli nie, to Przestań mówić o dziesięcinie, ale raczej przyjdź do Pana i powiedz: wszystko, co mam, należy do Ciebie.
That would be an evil husband. God's not like that. Christ is not like that. So here we see an example of human traditions that have canceled out God's clear word in 2 Corinthians 9:7.
Pokaż mi, ile mam zużywać na moje własne potrzeby, a ile mam dawać Tobie.
It says God loves a cheerful giver, and you must not give grudgingly.
Czy wyobrażacie sobie pana młodego, który pozwoli pannie młodej umrzeć z głodu, ponieważ chce jej pieniędzy?
You must not give out of compulsion, somebody forcing you to give. That has been canceled out by greedy preachers and pastors.
Bóg z pewnością nie jest taki, ani Chrystus nie jest taki. Tutaj widzimy przykład ludzkiej tradycji, która anuluje Boże Słowo zapisane w drugim liście do Koryntian 9:7, gdzie czytamy, że Bóg miłuje ochotnego dawcę i nie mamy dawać z żalem czy pod przymusem. Chciwi kaznodzieje i pastorzy łamią to przykazanie Boże. Kto ma to głosić?
But who is there to proclaim it?
Ktokolwiek to będzie głosił, pastorzy i kaznodzieje będą na niego się rzucać i twierdzić, że to heretyk.
If anybody proclaims it, pastors and preachers will jump on him and say he's a heretic.
I jeśli się tego boisz, to nigdy nie będziesz Bożym sługą.
And if you're afraid of that, you'll never be a servant of God. That's it.
Takie jest współczesne zastosowanie tego.
That is the modern day application.
Mówisz, że dałeś to Bogu i nie pomagasz swojej rodzinie.
You know, you say you've given it to God and you don't help your own family. Jesus said you have actually canceled out the word of God.
Jezus twierdzi, że w ten sposób łamiesz Boże przykazanie. W pierwszym liście do Tymoteusza, 5 rozdziale i 8 wierszu czytamy, że kto nie troszczy się o własną rodzinę, jest gorszy od niewierzącego, gorszy niż ateista.
He who does not care for his own family, 1 Timothy 5 verse 8, who does not provide for his own family is worse than an infidel, worse than an unbeliever, worse than an atheist.
Musimy znać te fragmenty Pisma, o których wielu pastorów nawet nie wspomina.
We need to know these verses of Scripture, which a lot of your pastors won't tell you.
I dalej Jezus mówi Mateusza 15, 7 i 8: Obłudnicy, słusznie prorokował o was Izajasz.
He says, you hypocrites, rightly did Isaiah prophesy of you, saying in Matthew 15 and verse 8, this people honors me with their lips.
Ten lud czci mnie swoimi wargami. O tak, mówią wiele ładnych rzeczy na mój temat, ale nie znają Pism, nie wiedzą, co mówi moje słowo.
They say a lot of nice things about me, but they don't know the Scriptures. They don't know what my word says. And so their heart is far away from me.
I dlatego ich serce jest daleko ode mnie.
In vain do they worship me.
Czczą mnie daremnie.
They say they are coming on Sunday morning to praise and worship.
Mówią, że przychodzą w niedzielę, aby oddawać chwałę i wielbić mnie.
But what do they do after that?
Ale co ma miejsce później?
They teach as doctrines the commandments of men.
Nauczają ludzkich przykazań. Co ludzie nauczają, jakiś kaznodzieja twierdzi, że jest słuszne, a tego nie ma w Nowym Testamencie.
What men teach them, what some preacher teaches them from the pulpit, which is not even found in the New Testament. That's what they practice.
I to praktykują. To niestety ma miejsce dzisiaj i musimy wszystko, czego Jezus nas tutaj uczy, stosować w naszym życiu.
That's so true today. You know, we got to apply these scriptures to our lives today and see all that Jesus taught.
On nakazuje nam odrzucić ludzkie tradycje, które sprzeciwiają się nauce Bożego Słowa.
He taught us to give up human tradition which cancels the Word of God.
Tak jak powiedziałem, są różne tradycje, które nie sprzeciwiają się Bożemu Słowu i tymi się nie musimy zajmować.
There are a lot of traditions, as I said, which have got no conflict with God's Word, that's fine. But wherever a single tradition conflicts the Word of God, we must be willing to stand against relatives, church leaders, anybody, and say, I'm not going to do that.
Ale jeśli jakakolwiek tradycja sprzeciwia się Bożemu Słowu, musimy stanąć przeciwko władzom kościelnym czy naszym krewnym i powiedzieć: my tego nie będziemy robić, ponieważ jest wyższy autorytet niż wy, wyższy autorytet niż ojciec, matka, biskup, pastor, ktokolwiek.
Because there's a higher authority than you, higher authority than you, my dad and mom, higher authority than you, pastor, preacher, bishop, or whatever. That is God's word. That's the highest authority there is in this universe.
To jest Boże Słowo i to jest nasz najwyższy autorytet.
And I'm going to obey that and not a tradition passed down through centuries in some church.
Najwyższy autorytet w całym wszechświecie i zamierzam być mu posłuszny, a nie jakimś tradycjom, które przez wieki są przekazywane w jakimś kościele.
So this is what Jesus taught. And we are to do it and teach other people all that he commanded, that the traditions of men can cancel out,
Tego Jezus naucza i my mamy to robić i nauczać wszystkich innych ludzi to, czego On nas nauczył, przestrzegać przed ludzkimi tradycjami, które unieważniają Boże Słowo.
Verse 6, the word of God. These are the things that made the Pharisees furious, and that's why they called him the Prince of Devils. And these are the things that make a lot of Christian leaders and Bible scholars and fundamentalist teachers who come through Bible school, etc., furious, because it exposes their error and exposes their greed.
To rozwścieczało faryzeuszów i dlatego nazywali go księciem demonów. I to samo dzisiaj rozwściecza kaznodziejów i innych profesorów szkół biblijnych, ponieważ to objawia ich błąd i ich chciwość.
And they will call you similar names, Beelzebul, Prince of Devils, etc. But if you follow Jesus, it won't disturb you one bit.
I są gotowi nazywać innych księciami demonów, Belzebubem i tak dalej.
It'll be like water off a duck's back. You carry on standing true to what God told you to do.
Ale jeśli podążasz za Jezusem, w ogóle się tym nie będziesz przejmował.
You continue to proclaim the truth. This is how it must be.
Będzie po tobie to spływać jak woda po kaczce.
And after that, he called a multitude. In verse 10, Jesus called them and said, hear and understand.
Będziesz wierny Bożemu Słowu i będziesz głosił to, co Bóg nakazuje. W wierszu 10 Jezus przywołuje tłumy i mówi: słuchajcie i zrozumcie.
Not what enters into the mouth defiles a man, but what proceeds out of the mouth defiles a man. You know, there were a lot of laws in the Old Testament, particularly the book of Leviticus, chapter 11, which had specific laws saying you can't eat this type of meat and you can't eat that type of food, etc.
Człowieka czyni nieczystym nie to, co wchodzi do ust, lecz to, co z nich wychodzi. W Starym Testamencie było wiele przykazań dotyczących pokarmów, szczególnie Trzecia Księga Mojżeszowa, 11 rozdział.
It was all meant to teach people the principle of separating, being separate from sin, to be sanctified, set apart from sin.
Tam czytamy o różnych pokarmach, których wolno i nie wolno jeść. I to wszystko było obrazem, który pomagał ludziom rozumieć, czym jest oddzielenie od grzechu. W ten sposób mieli być uświęceni, oddzieleni od grzechu.
That was the purpose of even giving laws like don't wear a clothing made half of linen and half of woolen.
To również było celem takiego przykazania, które mówiło, żeby nie nosić ubrania zrobionego częściowo z bawełny, a częściowo z wełny.
I mean, there's nothing sinful about that. We wear mixed material clothing all the time nowadays. But the Lord was trying to teach the principle of separation and principle of staying away from uncleanness.
Nie ma w tym nic grzesznego. Dzisiaj nosimy ubrania pomieszane z różnych materiałów, ale w ten sposób Bóg uczył ich tej zasady oddzielenia, trzymania się z dala od wszystkiego, co nieczyste.
And in order to drill that into the minds of people, he said, don't eat certain types of food, don't eat certain types of birds, certain types of fish, and certain types of animals.
I aby to wbić im w głowę, Bóg zakazał im jeść pewne rodzaje pokarmów.
Don't eat their meat.
Nie wolno było jeść ani pewnego rodzaju ryb, ani ptaków, ani zwierząt. Nie wolno było jeść ich mięsa. Możemy to dzisiaj wziąć i zrobić z tego prawo.
Now, we can take that and make a law out of it.
I dzisiaj są ludzie, którzy robią z tego prawo.
There are people who make a law out of it.
Mówią: nie pij kawy, nie jedz wieprzowiny i tak dalej.
You know, they say, don't drink coffee and don't eat pork and things like that.
Ale Pan mówi, że nie to, co wchodzi do ust, czyni człowieka nieczystym.
And the Lord says, it's not what goes into a mouth that defiles a man.
Można robić wiele różnych praw na ten temat, ale nie o to chodzi.
We make so many laws about these little, little things.
To, co wychodzi z ust, to czyni człowieka nieczystym.
That's not the issue. What proceeds out of the mouth defiles the man.
Możemy wziąć to słowo i używać go w niewłaściwy sposób.
Now, you know, we can take that word and misuse it. You can misquote even Jesus Christ.
Można źle cytować nawet Jezusa Chrystusa.
You know, there are people who can take drugs, harmful drugs, and say, Jesus said, what goes into the mouth doesn't defile the man.
Jacyś ludzie mogą brać narkotyki i twierdzić, że Jezus powiedział, że nic, co wchodzi do ust, nie kala człowieka.
That's right. Taking a harmful drug will not defile you spiritually, but it will ruin your body.
Przyjmowanie narkotyków może nie zanieczyścić twojego ducha, ale zabije twoje ciało.
It'll kill you. It's like taking poison. So don't misuse the word of God.
To tak jak picie trucizny.
Jesus didn't say it won't harm your body, but it won't defile you spiritually.
Więc nie używajmy niewłaściwie słów Jezusa.
But what is it that defiles us Spiritually, what comes out of our heart, like we considered earlier.
Jezus tutaj mówi o zanieczyszczonym sercu, które objawia się, gdy otwieramy nasze usta.
How do the abundance of the heart, the mouth speaks.
Tak jak już wcześniej rozważaliśmy słowa Jezusa, który mówi, że z obfitości serca mówią usta.
So it's not what we eat that defiles us. That may cause us a stomach upset if the food is not good.
Nie to, co jemy, zanieczyszcza nas. To może spowodować ból żołądka, jeśli jedzenie nie jest dobre.
But what defiles us spiritually is not this ritualistic avoiding of certain types of food, not even food offered to idols, because an idol is just a block of wood or stone.
Ale duchowe zanieczyszczenie nie pochodzi od spożywania jakichś rzeczy, nawet jeśli byłyby to rzeczy ofiarowane bałwanom, ponieważ bałwan to tylko kawałek drewna czy kamienia.
It doesn't mean anything. But what can defile us is what comes out of our heart.
To nic nie znaczy, ale to, co nas zanieczyszcza, to to, co pochodzi z serca.
As we considered earlier, out of the heart comes forth evil thoughts and murders, adulteries and fornications and all types of things like that.
Tak jak wcześniej widzieliśmy, że z serca pochodzą złe myśli, morderstwa, cudzołóstwo, wszeteczeństwo i inne tego typu straszne rzeczy.
And then the disciples came and said, do you know that the Pharisees were offended when they heard this statement?
A wtedy podeszli do Jezusa uczniowie i zapytali Go, czy wiesz, że te słowa zraziły do ciebie faryzeuszów?
That means the Pharisees were offended that Jesus spoke so much against tradition. They really hated him for that. That's what finally made them kill him.
Faryzeusze gniewali się, ponieważ Jezus mówił przeciwko ich tradycji.
The disciples came, they were disturbed when they saw the Pharisees. They were terribly upset at Jesus preaching against tradition.
Nienawidzili Go z tego powodu. To ostatecznie doprowadziło ich do zamordowania Go.
And they came to him and said, Lord, be careful, these guys are terribly upset, they'll do something to you.
I uczniowie bardzo się zaniepokoili, że faryzeusze byli tak rozwścieczeni tym, że Jezus naucza przeciwko ich tradycji. I oni ostrzegają Jezusa i mówią: Panie, uważaj na to, co mówisz, bo oni mogą ci coś złego zrobić. A Jezus im odpowiedział: każda roślina, której nie zasadził mój Ojciec w niebie, zostanie wyrwana z korzeniami.
And Jesus said, every plant that my heavenly Father did not plant will be rooted up.
Nie wolno nam o tym zapomnieć.
We must never forget that.
Jeśli podążasz za jakąś tradycją, której Bóg nie zasiał w swoim słowie, pewnego dnia ona zostanie wyrwana z korzeniami.
If you're following a tradition which God did not plant in His word, one day it will be pulled out.
Mógłbyś zmarnować swoje życie, podążając za czymś, czego Bóg nigdy nie powiedział.
You would have wasted your life following something that God never said, God never planned.
Jeśli próbujesz wierzyć w coś, czego Bóg ci nigdy nie obiecał, będziesz sfrustrowany.
If you're trying to have faith for something that God has never promised, you're going to be frustrated.
Każda roślina, której Ojciec nie zasadził, będzie wyrwana z korzeniami.
I tell you, you'll be frustrated.
Jeśli wykonujesz jakąś pracę, której Bóg ci nie zlecił, pewnego dnia ona będzie wykorzeniona.
Every plant that my heavenly Father did not plant will be rooted up. If you're doing a work that God never told you to do, one day it'll be rooted up.
Cała twoja praca.
All your work will be rooted up.
Szukaj Boga i upewnij się, że praca, którą wykonujesz, to jest to, co Bóg ci zlecił, czy też nie.
Seek God to see whether what you're doing is what God has told you to do or not.
I Jezus dalej mówi: zostawcie ich.
Then he also said, don't worry about them.
To ślepi przewodnicy ślepych.
Just leave them alone.
A jeśli ślepy prowadzi ślepego, obaj skończą w rowie.
They are blind guides of the blind. If a blind man guides a blind man, both will fall into a pit.
To jest bardzo ważne, bracia i siostry, byśmy nie podążali za ślepymi przewodnikami.
It's very, very important, dear brothers and sisters, that you don't follow blind leaders.
A kim są ślepi przewodnicy w tym kontekście?
And in the context, who are the blind leaders?
Ślepymi przewodnikami są ci, którzy podążają za tradycją, a nie za Bożym Słowem.
The blind leaders are those who follow tradition and not God's word. Who are the leaders who can see?
A gdzie są widzący przywódcy?
Those who see the word of God and follow that.
To są ci, którzy podążają za Bożym Słowem.
So be careful which type of leaders you follow, because you're going to end up where they end up.
Bądźmy więc ostrożni, za jakimi przywódcami idziemy, ponieważ skończymy tam, gdzie oni.
If they're in a pit, you'll be in a pit too.
Jeśli oni wpadną do dołu, to wy razem z nimi.
So we need to be careful what type of leaders we are following, whether they are showing us what's written in God's word or the tradition of men.
To niezwykle ważne, za kim podążamy. Czy są to przywódcy, którzy wskazują nam naprawdę Bożego Słowa, czy nauczają nas ludzkich tradycji. Będziemy kontynuować nasze rozważanie w kolejnym odcinku.
We'll continue our study in the next episode.